Step, kick, step. It's unbelievable.
Cześć, witajcie, z tej strony Maciol, lecimy dla was Battlefield 3. Wejdźmy sobie do gry i od razu powiem, z tego względu, że długo nie grałem, bo przez 2 tygodnie mnie nie było. A czemu to nie wiem, czy mówiłem, czy nie. W każdym razie byłem na obozie, kolonii, czy jak tam kto woli. I nie było mnie przez 2 tygodnie w domu. Więc mogę grać znacznie gorzej, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Co i jak będzie. Oczywiście gram sobie tutaj, tak jak to standardowo lubię robić, na Ziba Tower.
Do wszystkich cel zneutralizowany odbiór.
Okej. Na Ziba Tower po prostu takie, wiecie, granie na luzie, nie tam bieganie po całej mapie i szukanie ludzi. Gram sobie tutaj wsparciem. To jest M27IR z tłumikiem. I celownik holograficzny i tam dwójnik, ale to jest mało istotne. I postaram się tutaj wykręcić chociaż staty 1-0. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ktoś tam biegł. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo nie spodziewam się, że... Wow, że po tak długim czasie pójdzie mi chociaż troszeczkę dobrze. Ale postaram się jakoś ogarnąć i w miarę tutaj grać.
Do wszystkich cel zneutralizowany.
Także w tej chwili chyba wygrywamy, chociaż nie, nie wygrywamy.
Wrócimy do domu.
Zaraz, bo tikety lecą w dół, już nie pamiętam, jak to było. Tikety lecą w dół, więc ciutkę przegrywamy, jeśli się nie mylę. Jest, dobra, w basenie. Tam trzeba uważać, bo w basenie jak się strzela w wodę, to oni nie dostają obrażeń, także jak im wystaje na przykład tylko głowa, to trzeba strzelać w głowę. Wow, otrzymuję awans i medal, wow, 43 gwiazdka. No, nie dał mi się napatrzeć. Kurde. 43 gwiazdka to ładnie. Jeszcze tak trochę pogram do wyjścia Battlefield 8 i będę miał... What the fuck? I będę miał ostatnią, to jest chyba 99 gwiazdka? Czy setna? Może nawet... Nie wiem, szczerze mówiąc, nie pamiętam. Tam jest. Dobra. No, gdzie jesteś? Masz tam granata. Chyba mój tam był, ale dobra. No, gdzieś tam był wróg, mniejsza z nim. Czysto, czysto. Na balkonie tam siedzą. Nie, tam jest nasz. To dobrze, że tam nie kampią. Tutaj nikogo nie ma. Coś czysto. Właśnie, i zapominam. Skrzynka z ammo. Przecież punkty za to będę miał. Tak dawno nie grałem, że już nie pamiętam co i jak.
Zbyt późno się skapnąłem. Tam biegnie nasz. Wow! Ja tu próbuję sytuację ogarnąć, a to taki chuj. <laughs> No dobra. Nie wiem w sumie... Wow. Wow, wow, wow. Jakie są zasady na serwerze? Zaraz sobie sprawdźmy. Rules. Wychodzi na to, że nie ma żadnych zasad, czyli się nie obrażą, jak sobie postawię Claymora. Chyba. Zobaczymy. Najwyżej mnie kiknie z serwera. Okej, gdzie oni są w ogóle? Bo coś tak jakby ich nie ma. Na C są, dobra. Tutaj ktoś biegł. Ach! Coś czuję, że to nie będzie zbyt dobra rozgrywka. Zostało jeszcze około 400 ticketów u nas. Dobra, i gdzie oni są? Przyjmują C
Uwaga, straciliśmy cel.
i A jest I.
Straciliśmy cel. Odbiór.
Dobra, może tutaj coś. No! Nie trafiałem go na początku. O, jeszcze gwiazdka za służbę M27 i Arrow. Większy magazynek. O, to się przyda. Chociaż to jest nie krowa, ale karabin, który ma ze 40 kulek w magazynku, także... Ach, jeszcze dół. Ale przynajmniej tego na górze zdjąłem. Ja teraz sobie założymy, tylko zaraz, za co jest ten większy magazynek? Za tłumik chyba. A spróbujmy. Co prawda tutaj jest mapa, więc nie będzie widać na mapie, ale dobra. Myślałem, że ten granat jest piętro wyżej. No, medyk, medyk, dawaj, dawaj. Jest. GG. Okej, chyba mogę przebiec. Dobra. Gdzie jeszcze? Tam jeszcze. Pięknie! Dobra, chyba już czysto. Pobiegnę tam w stronę A. Wow. Tam rzućmy im granata. Nie, nikogo nie ma. Ale taki, wiecie, granat... Jak to się mówi? No nie wiem, taki dla bezpieczeństwa, że zanim gdzieś wejdę, to wrzucę granat. Jak ktoś będzie, to go albo trafię, albo zabiję, to będę wiedział, że tam jest. A nawet jak go nie trafię tym granatem, nie dostanie obrażeń, to będę słyszał, że ktoś tam jest. Z kuszą? Serio? Z kuszą biega. Lol. What?
Gdzie? Szturmowiec. Ach, ale plan miałem dobry, zwinąć mu apteczkę. Ktoś już ma ammo drużynowym, to ja wezmę ładunki. Podnieśli mnie. A gdzie mój zestaw? Jest. Dobra. Gdzieś, gdzie on jest? Jest. Aha, to już trup. Nawet go nie trafiłem, no. Ej, to było niefajne. W ogóle tak a propos dla ciekawskich, gram na Razer Mamba. Także już od długiego dość czasu ją używam. Tylko że miałem te 2 tygodnie przerwy, więc w tej chwili gram w tego BF-a, jakbym chciała, nie mógł. Aj, nie, nie po... Serio go zabiłem! Dobra, mniejsza. Nie wiem w tej chwili, ile mam kulek w magazynku, ale wydaje mi się, że tłumik byłby lepszy jednak. Bo mnie nie słychać ani nic.
Uwaga, cel zneutralizowany, odbiór.
Dobra, może pójdźmy tutaj. Nie, no, no nie! Jakie ja mam w ogóle staty? 14 na 12, mimo wszystko, że tak lamię. Dobra. Załóżmy sobie za to tłumik jednak. Laser, latarka... Nie, nie płomieni. Tłumik dźwięku. O. Właściwie to nie wiem, do czego jest ten tłumik płomieni. Nie wydaje mi się, żeby on cokolwiek dawał, ale dobra. No, no! Co to było?
Potrzebny medyk.
Przejmują C.
Kurwa, straciliśmy cel. Odbiór.
Jaki ja mam ping w ogóle? 41, to dobra, bo mam czasami wrażenie, jakbym miał za duży ping. I tak właśnie jakoś lamię czy coś.
Jestem sanitariuszem. Żyjesz, stary?
Za nisko? Nie, dobrze. Wow! Ile ich tam było? I tak mnie ktoś chyba od boku zdjął, jeśli dobrze. No, dobrze skojarzyłem. Za dobrze to mi tutaj nie idzie, no ale... Okej. Ale jak mówiłem, nie spodziewajcie się zbyt dobrych wyników. Naprawdę. Nie spodziewajcie się zbyt dobrych wyników, bo miałem za długą przerwę i teraz muszę się z powrotem, jak gdyby, powiedzmy, nauczyć grać, no, ogarnąć z tym graniem.
Do wszystkich, cel
Kto tu strzela? What the fuck? Nie ogarnąłem tego w ogóle. Ten tutaj z shotgunem. No nie! Uff, już myślałem. Wszędzie granaty, wybuchy, strzały, coś mnie trafia. Boże, już myślałem, że zginę. O, tutaj apteczka leżała. Plecy, plecy. Z obydwu stron. Z tyłu chyba moi mnie postrzelili, a z przodu no to wiadomo ich. Może tutaj? W pobliżu.
Tak trzymać, chłopaki, jeszcze trochę i wszyscy wrócimy do domu.
No! Co to było? Nie wiem, jak my weszliśmy na siebie, ale dobra. Tutaj już wyczyścili. Dobra. No nie wiem, jak oni to robią, no. Na hita praktycznie. Tak jakbym cały czas headshota dostawał, no. Rozumiem, że G3A3 jest mocną bronią, ale bez przesady. Że zostawiam mu 60% HP. To jest tam przy basenie. Jest. No, naprawdę nie trafiłem. Kurwa, co to było? Nie. Dobra, zostawiam przy tych ładunkach, chociaż i tak nie używam claymorów, ale jebać się. Nie, to mój. Dobra. Leczenie? A, rzuciłem tu aptekę. Leczyłem wroga, spoko, spoko. Nie wiedziałem, że za to też są punkty. Jak się leczy wroga. No, suńcie się. Macie tu ammo. Tak, SMS. Jeśli to słychać w ogóle. Bo telefon tutaj leży. Ale wyciszyłem, nie zapomniałem. Co to było? Przestaję ogarniać tego Battlefielda. Wiem, że bełt koło mnie przeleciał, to słyszałem.
I o to chodziło, cel zneutralizowany, odbiór. Kontrolujemy wszystkie cele, dobra robota, oby tak dalej.
Dobra. Nasi wszędzie, dobra. Nie ogarniam, co tu się dzieje. No, what? Nie wiem, nie wiem. Nie potrafię ogarnąć, jak oni to robią, że mnie tak szybko zabijają. No facet, zmień te perki, no.
Dobra. Granat tu, granat tam. Tam jest. Jak? O! Dupa nie ostrzał była. Ha! Wystawały mu nogi.
Do wszystkich zneutralizowaliśmy cel. Odbiór.
Dobra. Zanim tam wejdą z powrotem, to pójdę tutaj dalej. Czysto. Zabił go? Chyba zabił. Dobra, może... Jest! 19 na 20. No nie jest tak źle, ale no, mogłoby być lepiej. Chyba 1-0 mi się nie uda wykręcić. Jakoś wcześniej mi szło ciut lepiej, a teraz to tak średnio. To na pewno przez to, że nagrywam. Hej, hej. Dobra. O, kogoś trafiłem. Dobra. Jest kill. Nie, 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 nie! Aaaa! Musiałeś ten dwójny krok stawić, no.
Cel został zneutralizowany. Odbiór. Uwaga, cel
Z dupy, no. Coś czuję, że tutaj sam na to aż szturmowałem. A ten już tutaj. Ciekawe. I z drugiej strony jesteśmy. Spoko. Przyjmują. Tutaj. Co to było? Lol. Dobra, chyba go usunęli stamtąd. A nie, to nasz, dobra. Nie mogę teraz odebrać. Niech sobie dzwoni telefon. I tak się zaraz runda kończy, to oddzwonię. Pewnie zaraz swojego nam gdzieś zabije. Za duży rozrzut. Tutaj. Nie, to nasz, dobra, czysto. No co, nie, jak? Jak go nie zabiłem? Bełt, znowu skądś bełt. Fart, że mnie w ogóle trafił, no ale dobra. To oczywiście C. Może pójdę tędy. Czysto? What the hell?
Przejęliśmy kontrolę nad celem.
Dobra, tam są.
Odbiór.
Na mapce ich widać.
Wow! Ile ja musiałem do niego strzelać? Jeszcze jednego chyba postrzeliłem tam gdzieś technik biegł. Niby dostałem asystę, ale nie wiem, czy to za niego. Tam ich ze trzech albo czterech było, chyba trzech. Po prostu jak zwykle nie wiedziałem, do którego najpierw strzelać i z każdego po troszeczku postrzeliłem i tyle. Wow! Cholera.
Zneutralizowaliśmy cel, odbiór.
Nieźle ktoś mnie postrzelił. Ach, koniec! Nie zdążyłem wybuchnąć na granacie. Jakie staty? 22 na 23, no prawie 1-0. Nie jest tak źle jak po takim czasie przerwy, gdzie w ogóle nie ogarniam grania. Jeszcze zobaczmy większy magazynek, to mi się nie przyda, ale dobra. Nie wiem, ile tam jeszcze unlocków mam, bo ja do tego M27IR robię unlocki. O. Ktoś mnie bardzo maltretuje tymi SMS-ami i połączeniami. Zaraz oddzwonię. Jeszcze zobaczmy tylko, co i jak dostałem. W sensie jakie odznaczenia i tak dalej. No, 20 tysięcy punktów, ładnie wbiłem level do 43 gwiazdki. No, było nawet nieźle, mogłoby być trochę lepiej. Pod koniec się chyba troszeczkę już rozgrzałem, że tak powiem. No, także z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się i na razie.